Siemano wszystkim, witam serdecznie. Jeszcze nie zaczęliśmy, a już są emocje. Dostaliśmy jakieś pakiety startowe, tak jak widać, czapeczka. Trochę przyduża, ale i tak spoko. Chciałem sobie jakąś właśnie zamówić na lato, ale już nie muszę. Opaska pozwalająca wjeżdżać na footstopy. Tu w ogóle jakiś numer zawodnika. Profeska pełna. Dobra, idę dalej szykować rowerek. Idę się tam zgłaszać zaraz na start, za niedługo zaczynamy. Zbieramy się już powoli do startu. Ciekawe, ilu będzie zawodników. Na ostatnim było ponad tysiąc, a tu też już widzę, jak ja mam numer pięćset pięćdziesiąt pięć, to pewnie też będzie koło tysiąca.
Beginning, um, it's an extraordinary commitment to Croi, and we're really, really grateful for the support. Uh, thanks also to our other sponsors, Cara Precision, Al Hayes Motors and Westside Cycles. And most importantly, thank you to each and every one of you for taking part this year. Uh, your support is so, so important to us in funding our activities to prevent heart disease and stroke, and to support those who've had a cardiac event or stroke and their families. Um, just like to acknowledge the amazing work that's gone into this year's event, in particular to the Croi team, uh, led by our event controller, Christine Flanagan.
That's the best one leg and pedaling I've seen you doing, Brendan, in a long time.
Every climb will look like that? <laughs>
Uh, fucking, you need to get a run at that fucking hill first.
I mamy postój. Połowa trasy już zleciała. Nie jest źle. Spodziewałem się na tej trasie więcej podjazdów, bo to taki rejon dość górzysty, ale jest całkiem spoko. Na pewno lepiej niż na ostatnim takim rajdzie, gdzie na podobnym dystansie już było dwa razy więcej podjazdów. Także myślę, że już zleci do mety. Damy radę lajtowo dojechać. Ludzi jest od groma, jak zawsze. Kawka, herbatka, full service, kulturka. Polecam każdemu. Idę się zrelaksować i jadę zaraz dalej. Nie ma co długo siedzieć, bo się zasiedzę, a tak to jestem rozgrzany. Do zobaczenia później. Jedziemy dalej, nie ma na co czekać, bo zastygnę.
Chwila samotności. Pogoda się uspokoiła, w końcu przestało lać. Wiatr też już nie jest taki mocny. Zostało chyba niecałe dwadzieścia kilometrów do mety. Na razie wszystko zajebiście. Jestem zadowolony, ale jeszcze wszystko przed nami. Na tych dwudziestu kilometrach jeszcze się dużo może zdarzyć. Także jedziemy dalej. Thank you so much. Thank you. Yeah, all good. Dojechaliśmy. sto siedem kilometrów. Jedzonko. Przerwa na burgera. Tylko teraz trzeba wrócić jeszcze na punkt startu, bo skończyliśmy w innym miejscu. Wrócić po samochód i do domu. Zajebista impreza. Spodziewałem się, tak jak mówiłem, większej ilości podjazdów, ale teren na takim dystansie był prawie płaski. Zaraz sobie sprawdzę na Stravie, ile dokładnie, to wam pokażę. Idę jeść i odpoczywać. Cel osiągnięty. Setka pękła na single speedzie. Jest medal.
Pozostaje tylko szukać kolejnych wyścigów, zwiększać dystans, w międzyczasie trenować jeszcze mocniej, bo już ostatnie pięć kilometrów powiem wam, że nogi czułem. Dobrze, że już nie było żadnych dużych podjazdów. Chociaż w ogóle jak na tak długi dystans to było całkiem płasko. Tam lekko ponad sześćset metrów przewyższenia w sumie. Wracam do domu. Zasłużony odpoczynek. Trzymajcie się, zdrowi cali. Widzimy się w następnych przygodach.